Niemiecki badacz splagiatował ważne odkrycie Polaka? Słyszeliście o komórkach? To podstawowa strukturalna i funkcjonalna jednostka życia. To sformułowanie jest jednym z założeń teorii komórkowej. Same komórki jako pierwszy zaobserwował Robert Hooke w siedemnastym wieku pod mikroskopem własnej konstrukcji. To, co zobaczył, przypominało mu małe pomieszczenia, zwane również komórkami. Drugie założenie teorii mówi, że wszystkie organizmy zbudowane są z co najmniej jednej komórki. Trzecie założenie mówi zaś, że wszystkie obecnie żyjące komórki powstają wyłącznie z już istniejących. Jako pierwszy tej obserwacji dokonał w latach pięćdziesiątych dziewiętnastego wieku urodzony w Poznaniu polski uczony żydowskiego pochodzenia Robert Remak. Między innymi ze względu na swoje pochodzenie, Remak studiował wtedy w Berlinie, nie zdołał przebić się ze swoim odkryciem do naukowego mainstreamu. Ideę Remaka spopularyzował Rudolf Virchow, niemiecki lekarz, założyciel medycyny społecznej, w epigramie Omnis cellula e cellula, czyli wszystkie komórki pochodzą z komórek, który opublikował pod swoim nazwiskiem. Czy był to plagiat? Według historyka Paula Weidlinga tak, ale jego artykuł na ten temat został wycofany. Warto jednak pamiętać, że w powstanie przełomowej na tamtej czasy teorii dotyczącej podstawowej jednostki życia, komórki, miał również Polak. Do zobaczenia, cześć.